Potrzebne pod rozbudowę portu. Główni akcjonariusze, czyli miasto Wrocław i województwo dolnośląskie, zatwierdzili dziś przedstawioną przez zarząd spółki koncepcję budowy nowego terminala.
Po kolejnym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy spółki Wrocławski Port Lotniczy wciąż nie wiadomo, gdzie powstanie nowy terminal pasażerski. Z powodu niepewnej sytuacji przejęcia prywatnych terenów zarząd spółki przedstawił dziś Radzie Nadzorczej nową koncepcję budowy. Nowy terminal miałby zostać przesunięty o około dziewięćdziesiąt metrów w kierunku płyty lotniska, o czym poinformował prezydent Wrocławia jako przedstawiciel głównego akcjonariusza spółki.
Decyzje podjęte wcześniej przez zarząd i przez Radę, przez Radę Nadzorczą, one nie rozstrzygają jeszcze ostatecznie, w którym, w którym miejscu będzie, będzie terminal. Najważniejsze z naszego punktu widzenia było to, żeby przetarg na, na, na budowę tego terminala został ogłoszony w dwa tysiące, dwa tysiące ósmym roku.
To jednak nie kwestia lokalizacji terminala jest problemem w ogłoszeniu przetargu na jego budowę. Większą przeszkodą są między innymi wciąż toczące się prace nad ostatecznym zestawieniem finansowym całej inwestycji. Według wstępnych informacji nowy terminal ma kosztować dwieście milionów złotych, jednak w tej sprawie wciąż przeprowadzane są szczegółowe analizy.
One się za, zakończą za kilka, za kilka tygodni. Już w tym i w następnym tygodniu będziemy, będziemy rozmawiali z biurem, które, które projektuje. Tam są jeszcze kwestie pewnych analiz geologicznych, pewnych analiz formalno-prawnych.
Ponieważ inwestycja ma być realizowana po części z funduszy unijnych, marszałek województwa reprezentujący dziś mniejszościowego akcjonariusza zobowiązał Radę Nadzorczą do złożenia szczegółowego sprawozdania w tej sprawie.
Jest to dla mnie niezwykle istotne, dlatego że Urząd Marszałkowski był przekaźnikiem tych środków finansowych, a realizacja tego kontraktu ma niezwykłe znaczenie dla rozbudowy lotniska.
Według dzisiejszych deklaracji zarządu i Rady Nadzorczej spółki, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to przetarg na budowę nowego terminala zostanie ogłoszony najpóźniej trzydziestego października.
Tymczasem zanim marszałek województwa dolnośląskiego pojawił się na walnym zgromadzeniu akcjonariuszy portu lotniczego, zorganizował odrębną konferencję, ale także dotyczącą konieczności rozbudowy wrocławskiego lotniska.
Pas startowy i plac, na którym kołują samoloty. W sumie trzysta sześćdziesiąt hektarów ziemi otrzyma wrocławski port lotniczy od Agencji Mienia Wojskowego. To efekt umowy zawartej z agencją przez samorząd województwa. O szczegółach porozumienia marszałek województwa poinformował na konferencji prasowej.
Umowa ta pozwoli na to, by w trybie natychmiastowym poza, po zaopiniowaniu, po, po przyjęciu jej przez zarząd województwa e, na zawarcie stosownego porozumienia ze spółką i rozpoczęcie procesu inwestycyjnego na tych e, terenach.
Ta umowa jest, którą podpisał pan marszałek, jest bardzo korzystna, dlatego że żadne lotnisko, które ma, które współużytkuje tereny, jest to lotnisko i cywilne, i wojskowe, czyli takie jak nasze, nie ma umowy podpisanej w ten sposób, że oddaje się tereny w użytkowanie.
Samorząd województwa chce przejąć od wojska kolejne trzysta hektarów.
To są tereny zaplanowane przez port lotniczy jako ewentualna Jako ewentualne miejsce budowy drugiego pasa startowego.
Tereny są potrzebne, aby wrocławski port lotniczy mógł się rozbudować. Nowy terminal ma być gotowy do dwa tysiące dziesiątego roku.